Witam Was w Sylostory, podcaście o duperelach.
Witam Was bardzo serdecznie. Od jakiegoś czasu dzwonicie do mnie, piszecie, telefonujecie, no dobra, może telefonujecie nie, ale pytacie mnie, kiedy powstanie odcinek podcastu o wycieczce do Rygi. Otóż takowego nie planowałam, ale dzisiejszy odcinek w pewnym sensie łączy się z różnymi rzeczami, które wydarzyły się właśnie na Łotwie. Ja to w ogóle z podróżowaniem mam tak, że gdziekolwiek bym nie była, to ja od razu się zastanawiam, jakby to było tu mieszkać. I nieważne, czy jestem we Włoszech, czy w Wałbrzychu, ja się zastanawiam, jak wyglądałoby tutaj moje życie. I uważam to za totalny absurd, ponieważ ja koszmarnie nie umiem się wyprowadzić z miejsca, w którym mieszkam. Przez całe swoje trzydziestoletnie życie mieszkałam aż w dwóch miejscach, czyli z rodzicami, a drugie miejsce to Rzeszów, czyli miejsce, w którym mieszkam już od ponad dziesięciu lat. I na tym moje mieszkaniowe C V, no niestety się kończy, no. Zawsze to moje uwiązanie się do tego jednego miejsca zwalam na lustro, które parę lat temu, wprowadzając się do aktualnego mieszkania, kupiłam i kurwa ledwo wniosłam. I na samą myśl, że musiałabym je wynieść, mentalnie klikam X w przeglądarce, w której otwarte są propozycje wynajmu mieszkania. Ale odkryłam ostatnio, że prawda jest nieco inna i tak naprawdę chodzi o to, że ja w innych miejscach po prostu nie umiem znajdywać grzybów. Tak w ogóle to skąd grzybiarze wiedzą, gdzie szukać grzybów? No bo to nie jest takie oczywiste, że wchodzisz do lasu i potykasz się o grzyba. U mnie na wsi to w ogóle już od lat z góry wiadomo, gdzie te grzyby rosną, gdzie nie rosną i gdzie po prostu nie warto w ogóle moczyć buta w żywicy sosnowej w lesie, nie? Ale poza moim terenem grzybowym, gdzie indziej znaleźć jakieś grzyby, to ja kurwa nie mam już zielonego pojęcia. I przyznam się, że kiedyś wykupiłam roczny abonament na takim portalu, na którym ludzie pisali, gdzie jakie grzyby znajdują i tam można było sobie zobaczyć mapkę i wiedzieć, gdzie ktoś znalazł na przykład smardza. Ale otworzyłam tą mapkę raz, jak byłam w Częstochowie i szczerze powiedziawszy, no dwadzieścia pięć złotych abonamentu wydane w błoto, bo ja później już nigdy tam nie weszłam i ja w ogóle zapomniałam hasła, nie wiedziałam, jak tam wejść, ale podejrzewam, że strata niewielka, ponieważ na Podkarpaciu i tak tych doniesień grzybiarskich było tak mało, że w ogóle nie było warto tracić wzroku na patrzenie w smartfona na tą zasraną mapę, na której i tak gówno było widać, no. Ale właśnie dzisiejszy odcinek zmierza ku temu tematowi, ku tematowi gówna.
Bo od czasu zobaczenia w Rydze pewnego sralucha w krzakach, to przez minimum tydzień totalnie prześladowało mnie w Polsce gówno. No kurwa masakra. Wszystko zaczęło się pewnego deszczowego dnia, a raczej to tak nawet popołudnia, w Rydze, kiedy bardzo chciałam to miasto zobaczyć, pozwiedzać, znaleźć piękny, brutalistyczny budynek Muzeum Okupacji, zobaczyć ichniejszy Pałac Kultury i Nauki. No i ten deszcz jakoś tak trochę niefortunnie dewastował te moje plany. Ale cóż było robić? Wypiłam dwa kieliszki porzeczkowego balsamu ryskiego i stwierdziłam, że no nie może się ta wycieczka tak zmarnować, że tych dwóch budynków nie zobaczę. Już pomijam masakryczną kolejkę i masakryczną ilość czasu zmarnowaną, żeby kupić pierdolony parasol. I pomijam jebaną kolejkę w McDonaldzie, żeby zjeść zasranego hamburgera, żeby po drodze nie umrzeć z głodu. Ten mój czas w Rydze to ja w ogóle wspominam głównie y, dzięki staniu w kolejkach. To głównie to, co doświadczyłam i zwiedziłam w tym kraju, to właśnie stanie w gigantycznych kolejkach z jakąś jedną drobną pierdołą, typu parasol, kurwa, typu woda albo typu hamburger. Nie wiem, może w tych dniach do Rygi po prostu zjechało się masakrycznie dużo ludzi, no i ilość sklepów w tym mieście, no nie udźwignęła tego tematu, no nie wiem. Czułam się tam cały czas jak w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy codziennie stałam w gigantycznej kolejce w Kerfie o piętnastej. Ale do brzegu, kochani. Otóż wracam sobie, no już szczęśliwa, no bo zobaczyłam to, co miałam zobaczyć. I idę sobie, no tak trochę brzegiem rzeki, takie są zarośla i takie jakby bulwary i można sobie tam kupić na pewno zajebiście drogi rejs y, po rzece i, i wszystko wygląda pięknie. I nagle moje oko łapie jakiś taki, wiecie, niepasujący element tej układanki. Trwało to, co prawda, ułamek sekundy, ale to ułamek sekundy, który najdokładniej w swoim życiu pamiętam i nie mogę doczekać się momentu, kiedy ta moja pamięć trochę spróchnieje i ten ułamek sekundy trochę wyblaknie. Ponieważ ja sobie tutaj patrzę, a pod mostem w krzaczorach siedzi facet i kurwa mać w centrum miasta sra. I zobaczyłam go, wiecie, w tej najgorszej możliwej pozycji wystosunkowanej w moim kierunku i w najgorszym możliwym momencie. I wiem, że teraz zasiałam takie ziarno niepewności, a jaka to pozycja, a jaki to mon- moment, ale myślę, że wszyscy możecie sobie go wyobrazić. I mam nadzieję, że tylko wyobrazić, że w życiu wizualnie go nie doświadczycie.
I za tym jednym sraluchem idzie już cała seria gównianych wspomnień, które wydarzyły się zaraz po powrocie z Rygi. No bo ustawiłam samochód sobie pod blokiem i nawet znalazłam bardzo luksusowe miejsce do zaparkowania. Takie luksusowe, które rzadko się wydarza. No i jak wróciłam po paru dniach do tego samochodu, to zrozumiałam, na czym dokładnie luksus tego miejsca, kurwa, polega. Na pewno nieraz w życiu widzieliście gdzieś w mieście opuszczone samochody, takie wiecie, co już nie mają powietrza w oponach, stoją na takich flakach, są zajebiście osrane i do niego zwykle są jeszcze do tych gówien przylepione y, takie liście jakieś zasuszone z poprzedniej jesieni, y, czasem nawet piórka jakichś takich młodych ptaszków, czasami jest nawet jakieś takie jajko, wiecie, skorupka, co, co wypadła z gniazda. No i dokładnie tak wyglądał mój samochód po dwóch dniach w luksusowym miejscu na parkingu pod blokiem. I tym się tak bardzo nie dało jechać, że to w ogóle powinna być taka laweta zamówiona do turbo osranych samochodów, żeby je po prostu przewieźć na myjnię i żeby ci ludzie w środku nie ryzykowali swoim i innych życiem. Ale proszę Państwa, osrany na maksa samochód to tylko otwierał wrota do tych gównianych piekieł, które miały się dopiero wydarzyć. No bo któregoś dnia pojechałam sobie do pracy do biura, no i czekając na pana kanapkę, który przychodzi zwykle nie na to piętro, na którym ja urzęduję, chociaż moim zdaniem właśnie tam powinien od razu wjeżdżać z sekcją deserów. No i ja sobie czekałam, pan kanapka się spóźniał, no i ja podjęłam tą męską decyzję, że mimo że nie znam tego piętra i nie do końca orientuję się, gdzie tutaj jest ubikacja, to zaryzykuję i idę do kibla się wsikać. Nie wiem, na czym polegają wasze kiblowe decyzje, no ale ja wchodzę i są trzy kabiny. W pierwszej niestety jest awaria i jest zamknięta. Do ostatniej z przyczyn ideologicznych no raczej nie chodzę, więc wybieram środkową. No i podnoszę klapę, a tam kurwa takie gównisko, że nie wiem, czy ono nie wpadło właśnie przez jakieś dziwne połączenia kanalizacyjne z tej Rygi, spod tego mostu właśnie tutaj kurwa do kibla w moim biurze, no. No i pół biedy by było, gdybym ja ten incydent zobaczyła, wiecie, wchodząc do ubikacji i widząc z daleka, że jest tutaj pewna niewygoda. Ale ja to zobaczyłam schylając się i otwierając klapę, więc miałam taki bliski wzrokowy kontakt z tym, co było w środku i było to bardzo niemiłe doświadczenie. A jeszcze innego dnia wieczorem Nie wiem, jak bardzo dokładnie wieczorem, ale było już tak delikatnie ciemno. Słońce pożegnało się już z fragmentem naszej kuli ziemskiej i poszło sobie gdzieś indziej. No a ja poszłam sobie do sklepu, no bo oczywiście zaczęłam coś gotować i nagle się okazało, że zakupy, które dokonałam dwie godziny wcześniej, no nie zawierają wszystkich produktów. Zdarza mi się to dosyć często. No więc idę do sklepu. Idę sobie chodnikiem pod blokiem, a przede mną idzie jakiś typ w mokasynach i spodenkach i trzyma w ręku dwa duże wory śmieci. Idzie sobie i ja powoli do niego docieram, dochodzę. On mija wszystkie bloki, przy ostatniej klatce coś mówi do jakiejś babeczki. Idzie sobie i ja jestem już bardzo blisko, żeby go wyprzedzić, ale te worki na śmieci trochę mi przeszkadzają. I jesteśmy ze sobą tak już blisko, że ja prawie czuję zapach jego karku, bo ja go chcę wyprzedzić, ale trochę nie ma jak. I wtedy nagle słyszę i koleś po prostu kurwa myślał, że minął wszystkie klatki, już pożegnał wzrokiem sąsiadkę i może się kurwa spierdzieć. Na mnie. Słuchajcie, tak na przyszłość, to po prostu jeżeli planujecie spierdzieć się w plenerze, to sprawdźcie dwa razy, czy ja za wami nie idę. Bo ktoś inny to okej. Przełamaniem tej gówno karuzeli spierdoliny, która mnie spotkała, przydarzyło się w pewien weekend, kiedy były takie jakby wina traki, takie food trucki, ale z winem. I ja sobie tam poszłam, ja sobie tam kupiłam lampkę wina i stałam sobie z piniem i spożywałam sobie winko. I wtedy zagadał do mnie pan, że chciałby takiego pieska i zaczął mi opowiadać całą historię swojego życia, a ja go wcale o to nie prosiłam i już trochę przebierałam nogami, żeby to wszystko się skończyło i żeby sobie pójść i że ten small talk to mi się trochę nie podoba, ale, ale było spoko, ale wolałabym nie. I wtedy właśnie wydarzył się cud. Mianowicie wtedy z drzewa do kieliszka tego pana, który cały czas do mnie mówił, wpadło ptasie gówno. I ja byłam tak zaskoczona i zszokowana tym, że to gówno spadło nie do mojego kieliszka, że w pewnym momencie to już nawet się zastanawiałam, czy, czy aby na pewno to nie jest mój kieliszek, że może coś pomyliłam, coś położyłam nie na tym stole, co trzeba. No przecież taka przygoda nie może się zdarzyć komuś innemu. I ten moment totalnie przełamał gównianą passę w moim życiu. I ja w pewnym momencie zaczęłam się, kochani, zastanawiać, Że skoro w takich prozaicznych sytuacjach i w takich drobnych podróżach spotykają mnie takie gówniane wydarzenia, to co spotykałoby mnie, gdybym była takim ekstremalnym podróżnikiem, takim, wiecie, wyprawowcem, takim zdobywaczem jakichś różnych ekstremalnych miejsc. I ja ogólnie nie cierpię podcastów o podróżnikach, bo szczerze powiedziawszy, to ja im po prostu zazdroszczę. Zazdroszczę im tej odwagi i determinacji w podróżowaniu, bo ja jestem gdzieś na dłużej i ja już po dwóch dniach sobie myślę, jakby to było wrócić do domu, położyć się na kanapie i włączyć T L C i pooglądać doktor Pryszczylla, nie? I ja tym ludziom zajebiście zazdroszczę przygód, tego co widzieli, kultury, jaką udało im się doświadczyć. Ja im po prostu zajebiście zazdroszczę, że oni się tak każdym wyjazdem nie srają jak ja, nie stresują i nie muszą wszystkiego planować od A do Z, żeby w, w danym miejscu czuć się spokojnie i komfortowo. Kurde, ktoś sobie podróżuje przez rok rowerem po Nowej Zelandii i po prostu wybiera sobie, to pojadę tu, to pojadę tam i jakoś niespecjalnie przykłada uwagę do organizacji jakiegoś wyrafinowanego planu. A ja wszystko muszę mieć dopięte na ostatni guzik, bo w przeciwnym wypadku będę miała w, w tył głowy cały czas paranoję, że z podróżnika nagle stanę się bezdomnym należącym do aktualnego miejsca, w którym ta moja bezdomność mnie przyłapie. Ja założę się, że podczas takiej długiej wyprawy, długiej podróży, która miałaby tam trwać, no przypuśćmy, rok i zawierać bardzo wiele krajów, to ja w pierwszym kraju dostałabym tak wysoki mandat za jakąś duperelę, że połowa tego budżetu, za który miałabym żyć przez ten rok, to poszłaby się z góry jebać. Założę się też, że w poszukiwaniu jakichś tam ciekawych architektonicznych bzdurek, to zapuściłabym się w jakąś niebezpieczną dzielnicę i bardzo łatwo byłoby mnie okraść. No i przede wszystkim nierozerwalny towarzysz każdej wycieczki, czyli sraka. Założę się, że w jakimś miejscu nie doczytałabym czegoś, że, że się nie pije wody albo no nie wiem, cokolwiek. I na parę dni byłabym po prostu z człowieczeństwa całkowicie wyjęta. I na tym pewnie by skończyło się moje dalekie podróżowanie, bo ja bym już po tych wszystkich sytuacjach, po tych trzech sytuacjach była na tyle zmęczona, że stwierdziłabym, dobra, poddaję się, wracam na tą swoją kanapę przed telewizorem. Ale ostatnio, jeśli idzie właśnie o podcasty i różne duperele podróżnicze, wydarzyło się coś całkowicie mnie zaskakującego.
Trafiłam na odcinek podcastu Brzmienie Świata z lotu Drozda z podróżniczym motywem. Mianowicie pan Waligóra opowiadał o swojej wyprawie przez całą, kumacie, całą pustynię Gobi. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, ile ta pustynia Gobi specjalnie ma, ale już samo słowo pustynia kojarzy mi się z ogromem suchości. I bardzo mnie w tym podcaście miło zaskoczyło, że ten pan Waligóra, który no chyba przyznacie, że jest hardcorem, skoro przeszedł tą pustynię, opowiadał głównie o swoich problemach i o tym, z czym musiał się zmagać, jak już był na tej pustyni, jakie psychologiczne zakamarki jego umysłu się wtedy aktywowały i bojkotowały jego wyprawę. I w zasadzie więcej można się było dowiedzieć o tym, co się działo w jego głowie podczas jego pobytu na pustyni, niż o tym, co tak naprawdę na tej pustyni się działo, jak musiał żyć i jak wyglądało jego funkcjonowanie, że musiał tam jakąś specjalną wodę albo jedzenie mieć, nie? O, o tym w ogóle tam było najmniej wspomniane, natomiast najwięcej było wspomniane o tych ogromnych trudnościach, które napotkał w swojej głowie. Na przykład na tej pustyni miał skonstruowany przez siebie specjalny wózek, który miał wytrzymać całą tą wyprawę, no bo jak się idzie na taką daleką wyprawę, no to nie bierze się ze sobą ciężkiego plecaka z tymi wszystkimi rzeczami, tylko bierze się właśnie wózek, o czym się między innymi z tego podcastu dowiedziałam. I Waligóra, y, trochę nie wierząc w swoje siły, chciał zbojkotować ten, tą swoją wyprawę i ten cały pomysł i w chwili zdenerwowania podnosił dyszel tego wózka tak, żeby ten wózek spadając na ziemię rozwalił sobie kółka, no i to przekreślałoby jego dalszą podróż, prawda? Każdy z nas chyba przeżył w życiu taki moment, że jest po prostu tak wkurwiony, ale tak wkurwiony, że po prostu chce coś rozjebać i najlepiej to, na czym mu najbardziej zależy, nie? Ten y, owoc wkurwienia. No i ten Waligóra to miał nadzieję, że właśnie te kółka tego wózka, te szprychy tego po prostu nie wytrzymają, że to te uderzenia sprawią, że te kółka się rozwalą, że będzie mógł zwalić na to, a nie na to, co się działo w jego głowie, że porzuca tą wyprawę, wraca do domu, nie udało się, trudno. I ja, szczerze powiedziawszy, nie wyobrażam sobie tego trudu, który on przeżył w swojej głowie, kiedy się okazało, że te kółka są maksymalnie wytrzymałe i że nie poddadzą się takiej terapii szokowej i nici z tej wymówki. I to mnie tak maksymalnie zaskoczyło, bo do tej pory ja to sobie myślałam, że ci wszyscy podróżnicy To tacy właśnie hardkorzy, nie? Że oni w ogóle mają kompletnie inne spojrzenie na życie, niczym się nie stresują, żyją chwilą, z dnia na dzień, a ich życie to po prostu y, jest takie ulotne, zwiewne, pełne przygód i po prostu ich życie to jedna wielka niewiadoma i jedna wielka przygoda i oni jak kogoś spotkają, no to po prostu morda im się nie zamyka, no bo tyle mają do opowiedzenia. Ja wróciłam z Rygi i miałam aż dwie historie, czyli o gościu srającym w krzakach i o tym, że zgubiłam po pijaku parasol yy, kupiony za duże pieniądze parę godzin wcześniej. I kurwa morda mi się na ten temat nie zamykała. Więc co by było, gdybym ja miała takie podróżnicze historie do opowiedzenia? No to po prostu ja bym chyba nie spała kilka dni, bo musiałabym o nich nawijać, nawijać, nawijać. A tu na białym koniu nagle wjeżdża pan Waligóra i mówi: hola, hola synek. To podróżowanie i te wyprawy to nie jest wcale takie, takie łatwe, takie fonfifa, takie nie wiadomo co. To jest prawdziwa, żmudna praca, która odbywa się największym kosztem twojej głowy i tego, co tam się dzieje. I to jest y, największa przeszkoda i walka do stoczenia właśnie ze swoimi myślami, z którymi człowiek wtedy tak naprawdę zostaje sam. Jeżeli ja miałabym przejść pustynię Gobi sama ze swoimi myślami, to ja bym chyba kurwa tam oszalała. Ja półtorej godziny z pracy jadę do domu i podczas tej ogromnej wyprawy ja potrafię wymyślić tyle różnych dupereli o swoim życiu, że ja trzy razy podczas tej wyprawy płaczę, trzy razy yy, po prostu zaśmiewam się i, i czasem jeszcze nagrywam znajomym jakieś yy, duperele i swoje przemyślenia. To co by było, gdybym ja na takiej pustyni została? A później już słuchałam podcastu o parze, która przeszła z Ameryki Łacińskiej aż do Kanady na nogach. No i oni owszem opowiadali o swoich niektórych spostrzeżeniach, które były bardzo, bardzo interesujące, ale również mówili o wielu trudnościach w podróżowaniu, o tym, że ta kobieta zdecydowała się na to kompletnie nie mając żadnej kondycji i że po prostu było jej fizycznie ciężko. I ciekawym jest to, że ta para opowiedziała też o swoim powrocie do Polski. No i ten powrót też odbył się po kilku latach w Polsce niebycia i o tym, że wpada się w taką lukę, bo relacje z ludźmi, których się tutaj zostawiło, no trochę zbladły, zniknęły Że tak jakby nie wraca się do punktu zero, do tego punktu, w którym się tych wszystkich ludzi i to całe życie swoje w Polsce zostawiło. I słuchajcie, to musi być cholernie trudne wracać po takim czasie do swojego zatrzymanego cały czas na pauzie życia. Nie wiem, czy pamiętacie taki film z Louis de Funèsem, Hibernatus, w którym zostaje odmrożony członek rodziny, który jakiś tam bardzo długi czas, nie wiem, chyba sto lat był zamrożony i nagle budzi się we współczesnej Francji i cała rodzina oszukuje go, że, że obudził się, że spał tylko chwilkę i że obudził się i nadal są te lata życia jego obecne i, i wszyscy robią taki cyrk. A on potem nagle i tak jakoś odkrywa, że to jednak nie jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty, tylko tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Więc wyobrażam sobie, że w tej sytuacji jest całkiem podobnie, tylko kwestia nie dotyczy stu lat, tylko o delikatnie mniej. No i też żaden z podróżników raczej nie powiedział, że jak wraca z takiej długoletniej podróży już do siebie, no to raczej nie będzie mógł znaleźć pracy, ponieważ ma w C V taką dosyć sporą y, lukę i no co, po, co powiesz pracodawcy? Że może nie znasz najaktualniejszych trendów w social media marketingu, ale wiesz, gdzie spotkać w Paragwaju rdzenną ludność, która nie mówi po hiszpańsku, a mówi tym swoim rdzennym językiem. No nie wiem, czy by się to sprawdziło, więc myślę, że ci wszyscy podróżnicy tacy długodystansowi, no to oni wpadają no właśnie w taki wir samonapędzający się podróżowania, no bo oni niekiedy po prostu nie mają do czego wrócić. Ale o tym oczywiście nikt nie mówi, bo najważniejsze są ładne zdjęcia na Instagramie i ciekawe przygody, i ciekawe filmy, i sponsoring, no nie? A ja sobie i Wam życzę więcej takich podróżników, którzy oprócz kolorowych zdjęć i turbo interesujących przygód opowiedzą nam również o tym, jak bardzo się stresowali, co przeżyli, kiedy mieli chwilę zwątpienia, czego się boją i czego oczekują. Miłych podróży, miłych weekendów, do usłyszenia.